GO-GO Insect to jeden z Waszych ulubionych produktów do usuwania owadów. Ale zaraz, zaraz, Nowik, idzie zima, po co nam produkt do usuwania owadów? Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym dowiecie się, do czego jeszcze możecie zastosować GO-GO Insect. Ciężko tak wyliczyć chemię do usuwania owadów, żeby w 100% zużyć ją w okresie letnim. Natomiast Allegrini GO-GO Insect możecie używać również do mycia wstępnego, czyli tak zwanego oprysku, pre-washu i tak dalej, i tak dalej. Ja testowałem go już wielokrotnie, od kilku lat. Nawet krótkie materiały zamieszczaliśmy w innych social mediach, ale nigdy nie nagrywałem o tym materiału na kanale YouTube'owym, dlatego przed tą zimą wracam do Was z tą informacją. Allegrini możecie dostać jako gotowy do użycia produkt w butelce z atomizerem. Tutaj mam jeszcze tą wersję w innym kolorze różowym. Teraz nie zdziwcie się, nowe wersje są już w takim żółtawym kolorze, ale produkt działa tak samo. I no właśnie, to tyle. On jest gotowy do użycia, ale mamy jeszcze koncentrat w piątkach. I generalnie, żeby zrobić z tego koncentratu to, no to musimy rozcieńczyć ten produkt 1,4, 1,5. 1,4 lepiej, bo tu jednak na owady potrzeba więcej mocy. Co natomiast jeżeli chodzi o sam oprysk, zresztą producent o tym mówi, natomiast nie komunikuje tego zbyt mocno. Odłożę może tą piątkę. Jeżeli chodzi o rozcieńczenie, od 1,20 do 1,30, jeżeli mówimy o koncentracie w piątce. Ja zrobiłem dzisiaj 1 do 20, bo no jak na moje standardy ten samochód już jest dosyć bardzo brudny, no a w okresie zimowym też lepiej stosować takie agresywniejsze rozcieńczenia, no bo wiadomo, że ten samochód będzie bardziej brudny, ale możecie to wszystko potestować pod siebie. No i oczywiście przygotowany mam ten oprysk 1 do 20 w opryskiwaczu, nie pianownicy, tylko w opryskiwaczu. Pamiętajcie też, że zużycie powietrza jest dużo, dużo mniejsze, więc możemy tym pryskać dłużej. Natomiast, zresztą jeszcze o opryskiwaczu Wam, ale to później coś powiem. Jeżeli chodzi o ten produkt, tutaj tak jak powiedziałem jest 1,4, 1,5, więc możemy go też jako pre-wash rozcieńczyć jeszcze 1 do 4 i to powinno być tak jak należy. Oczywiście możecie te bardziej brudne partie, czyli doły, tył ewentualnie, no i przód gdzieś na dole zderzaka spryskać tym gotowym do użycia produktem, żeby ta moc była mocniejsza. Zabieram się w takim razie do pracy. Rozpoczynając aplikację oprysku, pamiętajcie o dobrym nabiciu opryskiwacza. Jest to klucz do sukcesu, żebyście szybko przeszli przez ten etap oprysku. Ja mam tutaj 2-litrowy opryskiwacz, przygotowałem 1,5 litra roztworu i to spokojnie wystarcza mi na cały ten samochód, a nawet felgi.
Ważne, żeby dobić na maksa i w tym przypadku zrobiłem cały przód samochodu, właściwie z przednimi drzwiami też, więc pół samochodu na jednym nabiciu. Tak, jest to możliwe. Opryskiwacz daje możliwość dłuższego oprysku niż pianownica. A jeżeli jeszcze nie masz takiego opryskiwacza, to warto rozważyć nasz nowy zestaw. Specjalnie przygotowujemy dla Was teraz zestawy, żebyście nie musieli chodzić po sklepie i szukać odpowiednich produktów. Opryskiwacz Marolexa i do tego piątka GO-GO Insect. Spokojnie wystarczy Wam na cały okres zimowy. Przypuszczam, że zostanie nawet trochę na lato. Link znajdziecie w opisie filmu oraz w komentarzu. A teraz czas na płukanie. Pamiętajcie, że zawsze spłukujemy od dołu do góry, a następnie szybkie przepłukanie z góry na dół, żeby to, co zostało, jeszcze dopłukać. Na myjni bezdotykowej WashPoint mamy również dostępną dmuchawę. Co prawda nie można jej przeciągnąć na stanowisko, tylko jest osobno. Tutaj poprosiłem właściciela o jego prywatny sprzęt. Dzięki temu mogę szybko osuszyć sobie drzwi i porównamy efekty do mycia. Na tylnych drzwiach widać, że ewidentnie zostało dużo więcej zabrudzeń. Widać nawet skupiska tych plam po wodzie. No, po prostu to się nie domywa. Przednie drzwi domyte są dużo, dużo dokładniej.
Celowo zrobiłem tylko przód auta, na tył nie pryskałem, ale oczywiście obficie spłukałem wodą i też bardzo dokładnie. I żebyście mi nie mówili, że woda to zmywa tyle samo, biała mikrofibra i test. Coś tam, coś tam zostało. Ale niewiele. Natomiast pamiętajcie, że bezdotykowo nigdy nie umyjecie auta do zera. To jest tylko bezdotyk. I właśnie dużo osób popełnia ten błąd, że na tak umyte auto od razu wjeżdżają ręcznikiem do osuszania, osuszają samochód i co się dzieje? Rysujemy, no bo ten brud, który pozostał, może porysować. Oczywiście w tym przypadku jest go już tak mało, że raczej nie powinno się przynajmniej przy tym kolorze nic wydarzyć, ale mimo wszystko ja odradzam osuszania po myjni bezdotykowej. Przejdźmy teraz do tylnych drzwi. Tu już od razu widać, że jest dużo więcej tego brudu, który został. I tak samo, zobaczcie, nawet ślad jest taki. No i zobaczcie, ile zostało tutaj.
Ciekawostką jest felga, która była bardzo zabrudzona i zobaczcie, na ile GO-GO Insect poradził sobie z tym brudem. Tym bardziej widać to dobrze, ponieważ nie zrobiłem tutaj oprysku, dokładnego oprysku wnętrza felgi i widzicie tą różnicę. Korzystając z dobrodziejstw myjni bezdotykowej WashPoint, W bliznę Łaszczyńskiego, a poza tym chciałem jeszcze tu odkryć kolejne karty i pokazać Wam wnętrze, szczególnie osobom, które nie są z okolicy i nie mogą odwiedzić tej myjni. Ale już teraz, a swoją drogą zobaczcie, co leci. <laughs> Teraz już przechodzimy do podsumowania naszego dzisiejszego materiału. Jeżeli chodzi o mycie wstępne GO-GO Insectem, zobaczyliście, że myje naprawdę dobrze. Fajnie poradził sobie z tym zabrudzeniem przy rozcieńczeniu 1,20. Możecie też kombinować z rozcieńczeniem 1,10, natomiast najważniejsza informacja jest taka, że jeżeli Wam został to po okresie letnim, no to możecie go wykorzystać do końca. Ewentualnie po prostu zakupić bańkę, żeby z niego korzystać w tym okresie jesienno-zimowym, a jak tylko przyjdzie lato, no to będziecie już gotowi do usuwania owadów. Są to po prostu produkty zasadowe. Oczywiście nie każdy bak będzie dobrze działał, bo są niektóre takie bardzo zagęszczone i nawet przy rozcieńczeniu mogą nie do końca działać fajnie jako pre-wash, albo już zbyt duże rozcieńczenie spowoduje, że wysychają za szybko, to nie działa, więc to nie jest tak, że każdy będzie działał. Ogólnie baza produktowa jest bardzo podobna, bo jest to rodzina produktów zasadowych, ale to wszystko później przekłada się już na praktykę, praktykę i jeszcze raz praktykę i musicie ewentualnie testować. GO-GO Insect na pewno Wam zadziała. No chyba że odwiedzacie dobre, sprawdzone myjnie bezdotykowe, no to tam możecie też posiłkować się ich chemią i niekoniecznie wozić ze sobą. Ale jeżeli nie macie pewności albo jesteście gdzieś na wyjeździe, warto mieć wtedy swój opryskiwacz, swoją chemię i mamy wtedy 100% pewności, co lejemy i że nic się nie wydarzy, a jednocześnie umyjemy dobrze. Już na sam koniec przypominam jeszcze o dostępnych zestawach. Tworzymy teraz te zestawy, żebyście nie szukali po sklepie, tylko po prostu mieli jeden link konkretny do produktu, więc ustawiamy Wam zestaw piątka i do tego opryskiwacz. Myślę, że wystarczy spokojnie na cały okres zimowy, a nawet zostanie na lato. Jeżeli używaliście już GO-GO Insecta jako produkt do mycia wstępnego, do pre-washu, to dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!